Witam, z tej strony Patrol TT, a ze mną jest... Hej, Kamol, przywitaj się.
Nie widzisz, kurwa, że gram w Call of Duty?
No dobra, Kamil z nami nie zagra. To może zawołajmy Creepera. Creeper! Będziesz w tym odcinku?
Nie widzisz, że gram, kurwa, w Call of Duty? O nie, nie będziesz mnie tu zabijał. Czas ci rzucić granata.
No pojeb.
No to pa pa!
No i ten odcinek zaczynamy wybuchowo i wystrzałowo. Ale niestety będę musiał nagrywać sam, bo Creeper wybuchł, a Ząbcio jest zajęty. No to najpierw może pokażę, jak to wygląda. To jest poduszkowiec. Dzisiaj będę pokazywał, jak robić poduszkowiec. Tak właśnie wygląda. I on może pływać normalnie po wodzie, ale dodamy dzisiaj w nim, że też może latać. Jak widać, unosi się. Można nim dalej jeździć. Można go opuszczać na ziemię. No i dobra. Tak zaczniemy dzisiaj ten odcinek. Dobra. Przejdźmy do budowania naszego pojazdu. No i dobra, przechodzimy do budowania tego oto pojazdu. Wchodzimy w menu, w zakładkę Vehicles. Dajemy tutaj Airboat. No i to jest taki poduszkowiec. Ściszę może dźwięki gry, bo za głośno jest. Audio. Game. Ok. Może jeszcze trochę ściszę. Ok, tak wystarczy. No i nim możemy sobie jeździć, dość szybko jeździ. Możemy nim też pływać, jak widać. Ale nie możemy nim latać. Dobra, no to pokażę, jak zrobić, żeby on mógł latać. Wychodzimy z niego.
Dobra, wchodzimy w menu i wchodzimy Hoverball. Tutaj dajemy, że plus to będzie do góry, a żeby do dołu to minus. Dobra. No i tak dajemy. Dajemy tutaj jedną kulkę. Tutaj jedną kulkę. Tutaj jedną kulkę i tu. Dobra. I zobaczymy, czy działa. Jak widać, wszystko działa. No i możemy oczywiście do niego wejść i se pojeździć. Można latać. Tylko jak widać w powietrzu teraz na tym silniku brakuje mu mocy. Ale to zaraz naprawimy. Dobra, pójdźmy sobie tam. Jak widzicie, wolno się rozpędza bardzo. I wolno też hamuje, jak jest w powietrzu. Dobra. To wychodzimy z niego. No i teraz dajemy w zakładkę Thruster. Beczka, smoke. Tutaj dajemy smoke i litr machinę. No. Dajemy tutaj 717, tutaj ósemka i piątka. No i dajemy sobie takie trzy rury wydechowe. Ok. No i teraz już można nim o wiele lepiej. Wow. Drift. Można w nim jeszcze więcej mocy dać. Może podriftujemy trochę. O! No i w ten sposób zrobiliśmy już to. Nie było to bardzo skomplikowane. Teraz nasz poduszkowiec nie tylko może jeździć i pływać po wodzie, ale też może latać. Dobra.
Może jeszcze zrobimy. Bo jak widać, możemy teraz nim latać i dodawać gazu i nie musimy być tam. Tylko nie możemy skręcać. Dlatego postaram się to zrobić. Damy thrustera tutaj. Tylko na czwórkę i na szóstkę. I zmniejszymy 491 może. No i damy taką. Tylko, aha. No effect i tutaj non. Dobra. Ok. Tako, dobra. I teraz będzie mógł skręcać? Może. No i widzicie, tym sposobem możemy zdalnie nim latać. Nawet szybki jest ty. Nie widziałem. Wow. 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 Dobra, to jest głupie, co ja teraz <laughs> robię. Dobra. Wylądujmy tam na dachu. Postaram się wylądować tam. Już tam jestem. Oddajcie moją furę. Uuuu. A gdzie on? No i to jest taki fajny sposób na takie fajne latające auto. Wow, wow. A może pode mną? No i dobra. Kończę. I teraz dam wam do mówienia naszego człowieka. No i tak kończymy nasz odcinek. Myślę, że wam się będzie podobał. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Żegna się z wami Patrol TT.
Kamol 77321.
Ej, Creeper, co ty robisz na dachu?
Ej, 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 co się tam dzieje? O, fuck.